Kefir to prawdziwa kopalnia korzyści zdrowotnych. Wytwarzany z mleka i specjalnych ziaren kefiru, jest źródłem probiotyków wspomagających układ trawienny. W porównaniu do jogurtu, kefir zawiera więcej różnorodnych szczepów bakterii probiotycznych i drożdży, co sprawia, że jest wyjątkowo skuteczny w walce z problemami trawiennymi. To nie tylko oaza dla układu pokarmowego. Kefir jest bogaty w ważne składniki odżywcze, takie jak wapń i białko, kluczowe dla zdrowia kości i mięśni. Ponadto zawiera witaminę B dwanaście, magnez i witaminę D, niezbędne dla ogólnego stanu zdrowia i samopoczucia. Ciekawym faktem jest, że kefir może być bezpieczną opcją dla osób z nietolerancją laktozy. Proces fermentacji zmniejsza ilość laktozy w mleku, sprawiając, że kefir jest zwykle lepiej tolerowany niż inne produkty mleczne. Jedna szklanka kefiru zawiera zaledwie około sto kalorii, co czyni go świetnym wyborem dla osób dbających o linię.